Dobra, dzisiaj dzień pełen wyzwań, bo mieliśmy pilnować mojego trzyletniego brata. I z góry uprzedzam, że dzisiaj nie będzie foodbooka, bo po prostu jedliśmy wszystko, co popadło. Wstaliśmy mega wcześnie, to znaczy ja wstałam, bo Kamil to się obudził w ostatniej chwili. Starego wysłałam z psami, a ja zabrałam się od razu za kalendarze adwentowe. W Lancome żelowy krem, w Kiehl'sie żel do mycia twarzy, a w Nyksie matowa pomadka. Outcheck i dosłownie biegliśmy na dworzec autobusowy. No
Prawie nie zdążyliśmy. Autobus mamy o dziesiątej czterdzieści pięć, jest dziesiąta czterdzieści pięć. Co ty na to?
Nie mogę oddychać. Jak biegłam. O matko.
No i zima zaskoczyła drogowców, czyli autobus odjechał przed czasem.
Albo nam uciekł bus, albo jeszcze nie przyjechał.
No nie uciekł, nie było go.
Napisy się zmieniły. No co, czekam. Ale U F O. No i co, Oliwia?
Raz pod wozem, raz pod wozem.
Niby nam uciekł, a staliśmy z pięć minut przed.
No.
No co zrobić?
Takie życie. To wszystko jest po coś.
Tak, więc teraz czekamy godzinę i dwadzieścia minut na kolejny.
Oj tam.
Oliwia, opowiedz w ogóle, gdzie jedziemy.
Co? Do mamci.
Będziemy się opiekować twoim bratem.
Trzyletnim.
Będzie fajnie.
I będzie mój siostrzeniec.
Jej.
E, dziewięciomiesięczny.
Jej.
Dwie godziny czekania i w końcu udało się wsiąść do wiejskiego busa.
W ogóle konie przed nami walą bączury.
No i co mogło pójść nie tak? Wyszliśmy za wcześnie i musieliśmy zasuwać z buta pół godziny.
W ogóle też tak macie, że raz na jakiś czas podobają wam się takie wiejskie widoki, wiejskie dziewczyny. <laughs> I znowu wiejskie widoki. No cudownie, cudownie. Co nie, Oliś? Cudownie?
Cudownie.
W końcu dotarliśmy, była też moja siostra z siostrzeńcem. Tutaj spełniło się moje marzenie i po paru godzinach powrót do domu. Ja, słuchajcie, byłam tak wymęczona, że marzyłam tylko o gorącej kąpieli. No i przy okazji dzisiaj dzień mycia włosów, czyli coś, czego nienawidzę. A to tylko dlatego, bo sami zobaczcie, jaką ja mam suszarkę. Potem praca i świąteczny film. Bajo!